Spokojnie, ja tylko szukam wiedźm.
Uuu, pani dyrektor, chyba wyczuwam obecność magii jakoś z tamtej strony.
Wiedźmy czar to nie dar. To potworne motto. <laughs> Gratuluję donoszenia na wiedźmy, Toralei.
Wróćmy do tematu. Nie powinnaś się na tym skupić?
Tak. Dzięki, Toralei. Skup się. Zaklęcie, dzięki któremu poznam swój niezwykły talent wiedźmy. O, znalazłam!
Serio? Nie chcesz użyć tego zaklęcia?
Żadne inne nie pomogło. Została mi zmiana postaci. Może dlatego, że tak umiem i hrabia Bajeczny też tak umie, to to jest mój talent wiedźmy. Jestem pewna, że dzięki temu klejnot zabłyśnie. Musi.
Odradzam to. Zmiana postaci raczej nigdy się nie udaje.
Spróbuję. Znudziłam już postacią moją się i dlatego od dziś, no nie wiem, jak Frankie być chcę. Jestem Toralei? Coś jest nie tak. Mówiłam, jak Frankie być chcę. Lagoona być chce? Jak Gulia być chce?
Nie będę mówił, a nie mówiłem. Żarcik! Jasne, że to powiem, a nie mówiłem! Ach, uwielbiam to mówić.
O, trumna. Ale a propos Frankie, może ono wpadnie na coś, co mi pomoże.